Jeżeli chcesz schudnąć zdrowo i z głową, to polecam Ci koniecznie spróbować w tym programie. Mam na imię Kamila i chciałabym Wam krótko powiedzieć o swojej historii związanej z programem Królów. Już od czasów liceum miałam problemy ze swoją wagą. Próbowałam kilku diet, próbowałam ćwiczyć więcej, nie umiałam jeść regularnie, a swoje emocje zajadałam słodyczami. To się nasiliło, wtedy miałam więcej stresów, więcej jadłam słodkiego i przytyłam około trzydziestu kilo. I wtedy to już w ogóle nie wiedziałam, co robić. Przytyłam w to w tak szybkim czasie, że nawet nie zauważyłam, kiedy to się stało. Próbowałam się radzić dietetyka, no z tego też mało co wyszło. E, brakło mi motywacji. Trafiłam na Instagramie na taki profil jak Program Królów. Przede wszystkim zachęciło mnie to, że można było jeść kiedy się chce i ile się chce, a mimo to chudnąć. Na początku oczywiście człowiek się trochę przestawia, z pewnych rzeczy się rezygnuje. Dla mnie zawsze ciężko było wypić odpowiednią ilość wody, tutaj się tego nauczyłam, więc polecam wszystkim, którzy chcą albo schudnąć, albo mają właśnie takie problemy, że nie wytrzymują właśnie na takich dietach, gdzie człowiek chodzi głodny. Tutaj nie będziesz głodny, nie będziesz głodna. Tutaj jak dla mnie jest bardzo przyjemnie. I właśnie myślę, że to najbardziej wpłynęło na to, że na tej diecie zostałam, wytrzymałam i przez okres jednego cyklu takiej diety schudłam czternaście kilo. To, co jest ważne, to jest zdrowie. Czuję się świetnie na niej. Mam siłę na ćwiczenia, też już dopasowałam do swoich możliwości. Przestawiło się też troszeczkę myślenie właśnie. Chciałabym, żeby ten ruch był dla mnie przyjemnością, a właśnie dieta jest głównym tym elementem, dzięki któremu zrzucam nad, nadprogramowe kilogramy.